One stale kręcą się, wytrwale. Merkury, to ja jestem pierwszy i najmniejszy. Moją powierzchnię pokrywają ogromne kratery z własną pogodą. Nie umiem dojść do zgody. W dzień jest mi gorąco, w jest bardzo gorąco. Mam na imię, Wenus, jestem druga w kolejności. Tu nie ustałam, bezlitosny wiruje wolno, Bez nigdzie się nie śpieszę i bardzo jasno świecę się w sensie na niebie To ziemia, witam serdecznie, czuję się świetnie zawieskują mnie roślinki, zwierzątka i ludzie jestem trzecią od słońca, moja atmosfera jest cudna, mam dużo wody więc śmiało padnie się ochłodzić hej tu Mars, planeta numer 4 bardzo się czerwienie, jestem cały biały. mam najwyższe góry i odgroma pyłu a, nic nie widzę, znowu leci mi do oczu. W układzie słonecznym wirują planety. Wszystkie w innym tempie okrążają słońce, różnią się kolorem, masą i rozmiarem. Lata lecą one stale, kręcą się wytrwale. ją jowisz, największy olbrzym gazowy, piąty od słońca, na pewno nie przeoczysz. Choć moja masa jest potężna niezwykle, to ze wszystkich planet kręcę się najszybciej. Siematko, tutaj Saturn, też się kładę w gadu, pomoż w pierścieniach, poznasz mnie od razu. Mirują w nich kamienie były z i jestem szósty od słońca, w głowie to zakonuj. Cześć, to ja, lodowy gigant o imieniu Ura, na mnie jest najniższa temperatura. Swinę z bladego, błękitnego koloru. Jestem siódmą planetą i wiruję na pokój. A na koniec ja swoje trzy grosze wtrącę: Nazywam się Neptun i najdłużej okrążam słońce. Tworzę huragany, co powalał wszystko, więc nie.